Kocur, co jest?
No kurwa, pierwszy dołek i co?
<laughs> Dopiero weszliśmy.
I troja.
Jest trojak, no. Ja też mam sygnał osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, jeszcze nie wykopałem. Ale też się czegoś takiego spodziewam teraz.
Ale jaja, kurwa.
Ale opcja.
Miejscówka na spontanie.
No.
Nieplanowana żadna.
Ej, to chyba nie będzie zły, zobacz.
No.
Ale opcja.
Pierwszy dołek. Trzeba dobrze zakopać, kurwa, żeby nikt nie widział.
Jest trojaczek. Pierwsze znalezisko dzisiaj, no coś pięknego.
Masz szczoteczkę?
Nie, o kur, nie wziąłem. Dobra, idę swoje wykopać. Ja też mam sygnał trojaczkowy, raczej myślałem, że to jakaś puszka, ale jak kocur teraz wykopał, to się mogę spodziewać najlepszego. Dobra, jest tutaj. Zaraz zobaczymy.
Nie wiem, to to trojaczkowo będzie.
Jakby było trojaczkowo, to wiesz co? Czekaj, wypadło gdzieś. Ty, jest moneta!
Trojak.
Trojak! <laughs>
Ja pierdolę.
Jaka opcja!
Ale jaki ładny.
Następny trojak, jaka opcja, kocur, to jest niemożliwe. <laughs> Sorry za śmiech. <laughs> Ale opcja. Ale opcja, opcja drugi trojak. <laughs> Gdzie ten Piotrek chodzi? Piotrek poszedł gdzieś tam pod drzewa zamiast szukać trojaków. <laughs> Kocur, dwa trojaki na wejście, rozumiesz to?
Nie wiem, kurwa, co się dzieje. Dobry spontan.
Dwa trojaczki. Dobra, ty mi tu nie łaź. <laughs> Kocur już mi tu szpera. No i Piotrek znalazł jakiś guzik.
No właśnie. Tylko właśnie. Co to jest? Jeszcze chyba taki...
Jakiś pewnie cywilny, ale dziwny kształt ma, nie?
No właśnie.
Taki wypukły jest bardzo. Właściwie bym powiedział, że półokrągły. No.
Powiem szczerze, nigdy w życiu takiego nie widziałem, nie? Pierwszy, pierwszy raz z takim czymś się spotykam.
No.
Wygląda jakby był taki, taki, tak jakby świeży, nie?
Też, też jeszcze się nie spotkałem.
Tak jakby... Ale dosyć, dosyć ciężki, tak jakby... Z...
W ogóle zobaczcie, jak człowiek, który kocha hobby, jak się poświęca.
No właśnie. Łapa...
Co masz, bark?
Łapa... Ta, bark, no.
No.
Łapa niewładna, ale kopać można jedną.
Tak, kopać można.
<laughs>
Mniejsza saperka jest dobrze. <laughs>
Gorzej jak szef zobaczy.
No i mam coś ciekawego. Nie nagrywałem, jak to wykopywałem, ponieważ sądziłem, że jakiś śmieć, ale mówię, sprawdzę. Sygnał czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. A tu wyszło coś bardzo małego, ale srebrnego. Są jakieś napisy. Kojarzę, widziałem gdzieś takie mm, kopiejki, takie łezki srebrne, ale nie wiem, czy to jest to, to jest w ogóle bardzo małe. Można zobaczyć, jak na palcu wygląda. Z tyłu widać jakby jeździec, zarys konia. Na pewno to jest srebro, to jest takie od razu z ziemi czyste wyszło. No i jest jakaś cyrylica? A może to coś po łacinie? Nie no, cyrylica. Ale ciekawe znalezisko. Nie wiem, co to może być w ogóle. Ale widać, że to jest zarys konia. Jakiś jeździec na koniu na pewno. Kurde, naprawdę coś ciekawego. No, ciekawe znalezisko, fajne. Trzeba sprawdzać niskie sygnały jednak. Niestety dużo śmieci będzie, no ale cóż. Sygnał pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy i wyszedł. Wyszedł guziczek. Piękny polski guziczek. Ale ładnie. No w tym stanie to jeszcze przyznam, że takiego nie mam. Niestety nie pamiętam już, jaki to jest wzór. Co ten wykrywacz mi tak... Wam też piszczą wykrywacze, jak leżą na boku? U mnie cały czas. Ups, gdzieś upadł. Aha, mamy. Dobra, jest. Nie za mocno, o kolano. Nie pamiętam już, jaki to jest wzór, ale jest to guzik składający się z dwóch części i niestety ta druga część przeważnie jest oderwana. A tutaj proszę, nawet uszko jest zachowane. E, naprawdę fajny. To jest mój pierwszy guzik tego typu zachowany w całości. No super. osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt jeden, widać monetkę. Jest.
Co to jest, Barney?
Co ma? To?
Ty, nie wiem. Ale pierwszy raz coś takiego widzę.
Taka duża?
Zobacz, dwugłowy orzeł carski. Kurde, czeka jakoś, żeby się lepiej ustawić. Co to jest?
Szczoteczkę masz?
No mam, no. Tu są jakieś dziwne napisy. Kurde, słabo ją widać trochę.
O kurwa.
No. Tysiąc... Czekaj, jest data, niech się przyjrzę. Tysiąc siedemset trzydzieści jeden.
Widzę to kopiejka?
No, no na pewno, dwugłowy orzeł.
A F Migit.
Nie, to jest D po, po rusku, D I jakby. E to I.
A co ona taka wycięta jest? Jakby to równo wycięte było.
Zobacz, carski orzeł.
Może sreberko to, nie? Zobacz.
Nie, wątpię, chociaż.
Zaraz.
Ale fajna, naprawdę.
Szyb, szyb, zaraz będziemy wiedzieć. <laughs>
A dobra, Barney sprawdzę szybko. tysiąc siedemset? O, jak się, jak się ładnie teraz pokazała, jak wyschła.
sześćdziesiąt, datę dokładnie zobacz.
Ale fajna rzecz. tysiąc siedemset trzydzieści jeden, no.
tysiąc siedemset trzydzieści jeden.
D, D, I, N, G, A.
To
Jest napisane D, I, N, G, A tysiąc siedemset trzydzieści jeden. O, teraz ją ładnie widać. Ale fajna.
już głupi telefon.
No łap ostrość. O, teraz pięknie wyschła, idealnie się wszystko pokazało. Carski dwugłowy orzeł i to jeszcze takiego starego typu widać, taki fajny. Dobra, dobra. No.
Jest. Mam.
No to co to jest, Barney? Czytaj.
Trzy korony nad głową, nad orłem.
Trzy korony, dokładnie. Jedna duża, dwie małe po środku.
Rosja. Jedna połóżka. tysiąc siedemset trzydzieści Anna Iwanowa.
Anna Iwanowicz?
Iwanowa. A.
Iwanowa. Miedź.
Czekaj, już wchodzę. C U.
No. No fajna. Jeszcze nie mamy takiej, dobra. No. No niestety nie nagrałem, jak wyciągam z ziemi, bo aparat coś mi nie chciał ostrości złapać. Ale znalazłem. Ile to, Barney, patrzyłeś? piętnaście kopiejek?
piętnaście. piętnaście.
piętnaście kopiejeczek srebrnych. No niestety.
Trochę gładka, ale...
Niestety gładka rzeczywiście.
Ale sreberko.
Tak, biło na osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa. Tak, rzeczywiście już taka zjechana. I to na starym, dobrym polu.
No dobra, ale sreberko jest.
Na sam koniec.
Tak.
I baterie padły.
No.
Już nie poładły.
No czas do domu, no. Ile byś chciał. Trzeba jecha- Trzeba jechać na grille, no.
Czas na grilla.
A teraz profesor Barney przeprowadzi mały eksperyment z prochem.
No to co do tego grilla, co nie grilla mieliśmy rozpalić, to rozpalamy.
Tak, z prochem z łuski. Eee, daje.
Jak fajnie strzela.
No, no ładnie. Dziękujemy.
Nie róbcie tego w domu.
<laughs> Nie róbcie w tym. No i Piotrek nareszcie coś znalazł po długich poszukiwaniach.
Mogę w domu, no.
Pozdrowienia dla Rafała.
tysiąc siedemset, ale dalej nie przeczyta.
O! Coś tysiąc siedemset. A pokazuj mi tutaj ładnie.
Takie...
Poniatowski.
I chyba jeden grosz, nie? Jeden.
A, tylko że jaki ma, mały, co?
Nie, wiecie co? Jakiś za mały jak na jeden grosz.
No właśnie, właśnie mówię, no.
I za cienki.
Co jeszcze było Poniatowskiego? Połówki były?
Nie.
Powiem się, że nie. Połówkę to zaraz sobie weźmiemy.
Hmm. Piotrek, dzisiaj sklepy zamknięte.
No ale jest jakiś Poniatowski, no, no już.
No jest, jest, no.
Chociaż dobra i to.
No dobra, mieliśmy stąd...
tysiąc siedemset widać, jeden siedem widać, a dalej nie widać.
Tak, mieliśmy stąd uciekać, ale może jeszcze przyjdziemy.
No i piękny kawałek.
Sygnał, piękny sygnał na dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Widziałem duży krążek. Jest. Jest. Co to jest? Eee, no to coś ładnego. Już patrzymy. Co to jest? Jakiś żeton? Coś żydowskiego? Nie wiem, pierwszy raz coś takiego widzę. Coś tutaj jest, niech się przyjrzę dobrze. Nie, w ogóle nie mam pojęcia, co to może mi przypominać, ale napisy są jakby jakieś hebrajskie. O, dobra, niech wyschnie trochę, od razu lepiej widać. No, duży krążek. No, ale nie mam pojęcia, nie wiem, co to jest. Albo jakaś monetka, albo żeton. No i chyba coś żydowskiego, no. A, teraz przeschło.
No i Barney coś znalazł. Co masz, Barneyu? Eee, jaka ładna.
No.
No, Poniatowski.
Poniatowski.
Jedna druga grosza.
Ładnie zachowana.
tysiąc siedemset sześćdziesiąty siódmy.
Nie mam jeszcze taki dobry.
Wiesz, że nie wiem, czy ja w ogóle mam?
A weź, a co to się przykleiło? Nie, to... A, cała jest. No zajebiście, no.
E, cała, cała, no. Jedna druga Grossus Rekpol. No, fajnie zachowana.
Jedna druga, jedna czwarta była tutaj.
Ostatnio chyba też wpadła. Nie, jedna czwarta to kopiejki. No, fajnie zachowana.
Kurwa, słońce świeci, deszcz pada?
No ładnie. Tak, kropnęło kilka razy. Ja jeszcze pokażę, nag-, nagram takiego. Znalazłem, ale, ale trochę zniszczony. Widać postać Fryderyka Wilhelma. Prawdopodobnie jakiś trojak, no bo na grosza za duże i za grube. Ale niestety właśnie taka zjechana. No jeszcze boratyna wpadła. Dawno nie nagrywaliśmy, to też pokażę.
<laughs> Bratynkę.
Boratyna, gdzieś ją znajdę zaraz. Ludzie sobie ładnie pracują w polu. Słoneczko świeci. Mały deszczyk orzeźwiający.
Ale no chyba burza będzie.
No. Jest boratyna. Tutaj w tym miejscu wyszło chyba, nie wiem, ostatnio z dziesięć tylko takich.
I boratyna tu wyskoczyło ze sto w obrębie.
Znaczy ogólnie tak, no. No dobra.